Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Ojej, czy to te same dziewczęta, które poznałam wczoraj wieczorem?
Chyba tak.
Siadamy. Może to nie będą łatwe zajęcia, ale na pewno nie będą nieprzyjemne, obiecuję wam, dobrze?
Okej.
Mhm.
Otwórzcie zeszyt tam, gdzie będziecie pisać, gdziekolwiek. Ja będę zaczynać zdanie, a wy będziecie kończyć zdanie, dobra? Mam na imię, mam lat, mieszkam w, ale nie chodzi o dzisiaj, tylko w ogóle. Kim jest? I potem każda z was niech wpisze tu swoje imię. Kim jest Oliwia? Kim jest Dagmara? Matylda, Julia druga, Zuzanna.
Ciężko.
I jak dziewczyny z tym pytaniem? Napisałaś cokolwiek?
No, zaczęłam.
Przeczytasz?
No, napisałam na razie, że Dagmara jest osobą energiczną, zazwyczaj wesołą. Chciałam dopowiedzieć, która czasem też postępuje impulsywnie.
Czyli opisałaś się takimi cechami, tak? Ale jakbyście miały tak powiedzieć, kim jest Samanta?
No ogólnie też opisałam siebie z tej takiej gorszej strony.
Co napisałaś?
Że jestem, no ogólnie jestem szczera, jestem strasznie emocjonalna.